Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Poniedziałek, siedemnastego marca. Ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam. Psalm dziewięćdziesiąt jeden, wers dwa. Uratowani dzięki kontrolce. czwartego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku Roland i Weronika wracają swoim autem z Toskanii do Francji. Około jedenastej trzydzieści na desce rozdzielczej samochodu zapala się kontrolka ostrzegawcza. Jest jakiś problem z silnikiem. Pada deszcz i jest duży ruch na autostradzie. Roland zjeżdża z autostrady tuż przed mostem Morandi w Genui. Kontrolka ostrzegawcza w aucie po chwili na postoju gaśnie. Z ulgą postanawiają wrócić na autostradę następnym wjazdem, tuż za słynnym mostem Morandi. Nagle otrzymują telefon z pytaniem: gdzie teraz jesteście? Zaniepokojeni krewni informują Rolanda i Weronikę, że most Morandi zawalił się o jedenastej trzydzieści sześć. Nie wiem, czy zostalibyśmy zmieceni razem z mostem, mówi Roland, ale kiedy zjechałem z autostrady, most był nadal nienaruszony, a kiedy wróciłem na autostradę za nim, już się zawalił. Interesujące. Lampka ostrzegawcza, o której była mowa, nie zapaliła się później wcale. Ani tego dnia, ani nigdy później. Czy Bóg zachował Rolanda i Weronikę dzięki tej kontrolce? A jeśli tak, to dlaczego tylko ich, a nie innych? Na pierwszy plan wysuwa się głęboka wdzięczność, ale pozostają też pytania. Pytania, jak to często w życiu bywa. Weronika jest głęboko poruszona za każdym razem, gdy widzi obrazy zawalonego mostu i modli się za rodziny dotknięte tą katastrofą. Gdybyśmy zginęli w Genui, znaleźlibyśmy się u naszego Boga i Pana Jezusa Chrystusa, mówią z przekonaniem Roland i Weronika. Ponieważ wciąż żyjemy, chcemy pomóc innym znaleźć pokój z Bogiem w Jezusie, aby nie musieli bać się śmierci. Chrystus jest prawdziwym życiem.